Witam Państwa z Galerii Związku Polskich Artystów Plastyków w Opolu, Galerii Na Piętrze. Jesteśmy świadkami niezwykłej wystawy Mariana Molendy z okazji czterdziestej rocznicy jego pracy twórczej. Marianie, z okazji czterdziestolecia swojej pracy twórczej wystawiasz w dwóch salach Związku Artystów Plastyków prace, które dotyczą różnych okresów, bo jedne są retrospektywne, a drugie współczesne. Ta retrospekcja dotyczy jakiego czasu?
Dzień dobry Państwu przede wszystkim. Tak, to, to jest wystawa przeglądowa czterdziestu lat pracy po skończonej uczelni. Prezentuje prace, które są, można powiedzieć, na styku natury i jej interpretacji. Pokazuję między innymi pracę, chcąc jak gdyby dotknąć momentu edukacji w gdańskiej uczelni, którą kończyłem, pokazuję trzy prace z tamtego okresu. To jest siedem dziewięć, osiem jeden. Te prace w tym czasie powstały. Natomiast ja studiowałem siedem osiem, znaczy w dwudziestym wieku, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do osiemdziesiąt trzy. To są, to jest okres moich studiów i, i chcąc sygnalnie jak gdyby pokazać, co i jak zaczynałem, kontynuuję jak gdyby ten przegląd prac, które są i pokazane w formie reliefów, w formie rzeźb, jak również w formie prac malarskich, częściowo rysunkowych, malarskich, no można tak powiedzieć, że jest to, są to techniki jak gdyby wykonane, techniki mieszane, prawda?
Czy te trzy dziedziny, malarstwo, rysunek, te techniki mieszane, a także rzeźbę i płaskorzeźbę, która jednakże jest chyba Twoją domeną, łączy coś w Twoich poszukiwaniach wspólnego?
Tak, tak, tak. To dotyczy przede wszystkim człowieka. Figura, postać, człowiek jako medium jest dla mnie w tym momencie najważniejsza. Wykonuję prace, które staram się, aby były Przetworzeniem, przetransponowaniem formy ludzkiej, postaci ludzkiej, oczywiście na mój język, na, bo każdy artysta ma swój alfabet. Ja akurat posługuję się takim, taką interpretacją, ale odnoszę się też do, do człowieka jako istoty bardzo kruchej, bardzo słabej. W swoich pracach często przyrównuję postać człowieka, w ogóle człowieka jako istotę do katedry, która może być bardzo smukła i niczym katedry gotyckie, ale również może być rozsypującą się właśnie budowlą. I taka symbolika jak gdyby moich prac przeważa w tej mojej, nazwijmy to, twórczości.
Ta katedra to zarówno zewnętrzne, jak i życie duchowe. I my, którzy znamy Cię, myślę, głównie z wielkich, monumentalnych rzeźb pomnikowych, tutaj znajdujemy Ciebie jakby mówionego, mówiącego szeptem, takim ściszonym głosem i odnoszącym się bardziej, wydaje mi się, do swojego osobistego, wewnętrznego życia.
To prawda.
Czy
To prawda. To, co mówisz, jest absolutną prawdą. To jest jak gdyby moje, moja, moje clue, można powiedzieć, istota wypowiedzi na temat człowieka we wszechświecie, człowieka pokazanego czy przedstawionego pod względem psychologicznym. Natomiast nawiązując, nawiązując do pomników, to są bardziej realizacje portretowe. Staram się oczywiście jak najbliżej jak podejść do, w cudzysłowie oczywiście, do bohatera, czyli do tej osoby, którą staram się sportretować, to te właśnie przysłowiowe ławeczki, czy inne prace, popiersia i, i tym podobne, one bardziej jednak skupione są wokół stylistyki realistycznej. Tutaj jak gdyby interpretacja, ona zawsze istnieje. To są małe rewiry, niewielkie, które powinny być, ponieważ rzeźbiarz dobrze by było, żeby był rozpoznawalny. To jest to, co powiedziałem, to jest ten dotyk, to jest ten alfabet, to jest wrażliwość
alfabet?
każdego artysty. Moje prace właśnie traktowane właśnie tak troszeczkę paralelnie i interpretowane, jak również realistyczne, no to jestem ja po prostu. Lubię ten i ten sposób wyrażania się w formie rzeźbiarskiej czy kolorystycznej.
Przeglądając, przyglądając się pracom na obydwu piętrach, wynoszę takie wrażenie, że właściwie ta twórczość nie ulega jakiejś radykalnej, drastycznej ewolucji. Jesteś bardzo konsekwentny chyba.
Tak, nie wiem czy, ale dziękuję bardzo. Może za mało we mnie takiej właśnie tej odwagi twórczej, bo czasami coś, coś, znaczy jakieś tam są historie, jakieś momenty, gdzie odchodzę od swojej jak gdyby tej formy, ale one są nieznaczne, niezauważalne. Rzeczywiście od momentu, kiedy zrobiłem dyplom w pracowni profesora Franciszka Duszeńki, mojego mistrza, poruszam się właśnie w, te, w takiej jak gdyby formie interpretacyjnej. Ona się zmienia, ona ewoluuje jednak mimo wszystko, ale generalnie pozostaje właśnie niezmieniony. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy to jest źle. Te prace są różne, one mają różne wzloty, upadki, ale cóż, jestem tylko człowiekiem.
Wiem, że dla twórcy praca skończona to jest zamknięty rozdział i zapewne jesteś już pochłonięty nowymi pracami, nowymi zadaniami, dziełami. Co w takim razie teraz zamierzasz?
Planów jest dużo. Ten okres symbolicznie zamykam, natomiast mam dużo materiału zgromadzonego. Podczas rewitalizacji Nysy udało mi się zgromadzić czarnego dębu dosyć dużo, zresztą tutaj na tej wystawie i na tej również.
Niesamowite, czyli archaiczny taki dąb wydobyty gdzieś z ziemi?
Tak, tak, były badania przez Muzeum Nyskie robione, badania dendrologiczne i te dęby mają osiemset lat. Także bardzo twarde, czarne, pięknie się w nim pracuje. To jest ta jedna jak gdyby faza pracy, a ponadto Będę teraz dla miasta Szczecina już drugi pomnik realizował filantropki, mecenaski kultury pani Sofii von Tielebein, Holenderki żyjącej na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku. To jest to najbliższa moja praca, którą w tej chwili będę realizował, ale oprócz tego nie zapominam o, o tym, co, co jest dla mnie istotą. Nie tylko to, co przynosi no, zyski małe, tak?
Zyski też publiczne.
O, o, dobrze, fajnie powiedziane, no ale oprócz tego ten, ten zysk spokoju psychicznego. Oby on nie był zbyt spokojny. Ja, ja raczej należę do, do tych osób, które, które są cały czas niepewne swoich, swoich działań.
To życzę zachowania takiego złotego środka.
O, właśnie, wyważonego. <laughs>
Gratuluję i myślę, że będę wyrazicielką wszystkich wielkiego uznania dla Twojego talentu i, i niesamowitej pracy tych czterdziestu lat.
Dziękuję pięknie.
Życzę powodzenia nadal.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.